Cześć kochani, kiedyś kochaliście openingi na tym kanale, więc czemu by tego nie powtórzyć? Otwieram po raz pierwszy swoje sezonowe skrzynie. Tak, tutaj będę te moje sezonówki otwierał. Ja wiem, że jest tylko sześć, spokojnie już tłumaczyłem w filmie newsowym, że tych skrzyń w tym sezonie będzie dwadzieścia pięć, spokojnie tutaj sobie te wszystkie chesty otworzycie, to wszystko sobie tutaj zdobędziecie. Takie jest zapewnienie, więc spokojnie, tydzień kolejny się niebawem zaczyna. I będzie też opcja kupna tych skrzyń sezonowych za gemy dla spóźnialskich, dla tych, co nie grali lub są leniwi, ale nie wiem, czy w tym sezonie, tego nie mam jeszcze w stu procentach potwierdzonego, więc na razie warto grać. Dobra, wiem, że też wpadała wam emotka z Pass Royale'a. Mam nadzieję, że to już jest zafiksowane. Ci, co wylosowali, gratulacje, prawdopodobnie nie usuną wam. Nie wiem, tego też na sto procent jeszcze nie wiem. Dobra, otwieramy, mam nadzieję, że wpadnie coś fajnego. Dobra, pierwsza skrzynia, moja pierwsza w ogóle skrzynia sezonowa w tej grze jeszcze, patrzę, tylko się się nagrywa, szybciutko. Dobra, już są dwie gwiazdki, są trzy, no i tylko na trzech gwiazdkach skończymy. pięćset minionków, dobra, nic rewelacyjnego. Zobaczmy, co będzie na drugiej. Jedna, dwie, trzy, tylko trzy gwiazdki i też nic rewelacyjnego. Mam nadzieję, że wam lepiej. Dobra, banerek, super. Yy, Banerki jakoś mnie nie rajcują, tylko emotki. Lecimy z trzecią. Mam nadzieję, że trzecia będzie już jeszcze gorsza niż była do tej pory. Bomber, dobra, czwarta. Co nam czwarta przyniesie? Tylko dwie gwiazdki. Więc ja jestem pechowy. Widziałem, że wy ładnie tutaj zdobywaliście. Ja oczywiście Evo Witch mam. Dobra, kolejny banerek. Taki sobie. jeden na dziesięć. Kolejna ewolucja Witchki. Nic ciekawego dla mnie. No i zostały mi dwie ostatnie skrzynie sezonowe. Otwórzmy je. Tylko dwie gwiazdki. Nie no, jeżeli ta skrzynia ostatnia będzie też dwie, dwu, trzy gwiazdkowa, to się chyba za. Dobra, dwie gwiazdki już są. Trzy już jest, potencjał jest na tylko trzy. Niestety ja jestem do niczego w otwieraniu. Widziałem, u was ładnie powpadało, więc gratuluję, ale tutaj już też mam... Yy, o, mam do, coś do odbioru, dobra, nie, nie pamiętałem, wiem tutaj, że chest jest. Szybciutko. Dobra, tutaj armia szkieletonów. No bo tak, ewolucję te mam oczywiście. O, banerek. Taki sobie, taki sobie. Dobra, sześć, sześć za mną, czekam na kolejne. Ja tu poluję na pewno tylko na emotkę. Banery mnie nie interesują. Zostawcie komentarz, proszę, dla zasięgu i polubienie. I trzymajcie się. Cześć, do następnego.